Witajcie kochani w ten wilgotny, prawie że listopadowy czas, a mamy już okres poświąteczny, zbliża się nowy rok, ale spotykamy się jeszcze nie noworocznie. Będziemy sobie gadać o nowiu, który będzie miał miejsce 30 grudnia, praktycznie w nocy, a dokładnie o 23:27 i 49 sekund, czyli praktycznie w Sylwestra. Będzie to nów księżyca w Koziorożcu. Koziorożec mocno stąpa po ziemi i ten balans nam się przyda przed nowym rokiem. Dla niektórych ten nów jest taki harmonizujący, uziemiający i jest takim oddechem przed tym nowym rokiem, a dla innych to taki nów mega ważny, do którego warto się przyłożyć, żeby poukładać energie krążące. Oczywiście i tu jest trochę prawdy, i tu jest troszkę prawdy. Więc dzisiaj rozłożymy sobie na czynniki pierwsze ten nów, czy jest ważny, a jeżeli tak, to dlaczego i co z tym fantem zrobić. Nowy księżyca przeważnie traktujemy troszkę po macoszemu, wszyscy się jarają pełnią, że pełnia, każde marzenie się spełnia, ale tak de facto te nowie są mega ważne. Nów to zasiewanie nasion na cały kolejny cykl. Przeważnie mamy tu na myśli cykl miesięczny, czyli w nowiu zasiewamy te nasiona, które będą sobie tam wschodzić przez kolejny miesiąc. Mamy intencję na dany miesiąc księżycowy. Oczywiście są nowie takie przy bardziej spektakularnych wydarzeniach i wtedy te intencje siejemy na troszeczkę dłużej. A ten nów jest o tyle znaczący, że jest to ostatni nów w tym roku i generalnie wpisuje się on już w początek roku kalendarzowego. Więc jeżeli ignorowałeś wszystkie nowie w roku 2024, to nie szkodzi, jakoś to przejdzie, ale do tego nowiu warto przysiąść, warto się przyłożyć, warto sobie z nim posiedzieć, zastanowić się, o co mi chodzi i generalnie posiać te nasiona, te swoje intencje, ze względu na to, że podczas tego nowiu siejemy intencje na cały ten rok 2025. O roku 2025 nagram osobny filmik o energiach, które nam będą towarzyszyły. Generalnie zmienia się paradygmat, już Pluton wszedł w Wodnika i generalnie dużo planet, z którymi sobie współpracujemy, zmieniają swój znak. W związku z czym no, będą zmiany, dużo się dzieje, będzie intensywnie, więc rzeczywiście ten nów może być takim oddechem, może być takim punktem zatrzymania przed po prostu nową podróżą. I warto ten rok, film o nowym roku wrzucę też pewnie na dniach, warto ten nów potraktować jako takie przygotowanie przed podróżą, czyli robimy sobie Przegląd swojego plecaka, co bierzemy ze sobą na ten nowy rok, co wywalamy do kosza i generalnie patrzymy, co nam jest niezbędne. A jak to przełożyć na język psychiczno-duchowo, psychologiczny, jak się przygotować na ten nowy rok i czy muszę koniecznie mieć intencje, bo bardzo często pojawia się takie pytanie, ja nie wiem, czego chcę i czego ja mam chcieć i jaka ma być ta moja intencja. Z intencjami generalnie chodzi o to, że tutaj nie musisz mieć całego planu na życie, nie musisz mieć tych konkretnych marzeń, które chcesz spełnić. Ważne jest to, żeby skupić się na tym, jak chcesz się czuć. I tą twoją intencją na nowy rok może być to, żeby żyć bardziej świadomie, żeby żyć bardziej w zgodzie ze sobą, żeby być bliżej tego swojego wewnętrznego głosu, żeby budzić się z uśmiechem na twarzy i to są naprawdę bardzo ważne intencje i generalnie one pociągają za sobą wszystko dookoła. Koziorożec jest znakiem ziemskim, takim znakiem związanym z pewnymi zasadami, regułami i często tego koziorożca nie lubimy, bo nam tutaj nas trochę strofuje i wkłada w ramki, ale teraz będą nam potrzebne, bardzo nam potrzebne te ramki, bo żeby te nasze marzenia się zamanifestowały, potrzebujemy silnych struktur, a silna struktura to jest to, kim jestem, czego pragnę, jakie są moje zasady, co jest dla mnie ważne w życiu, to cała historia zaufania sobie i reguł, którymi kieruję się w życiu, gdzie stawiam granice, w jaki sposób je stawiam, czy mówię głośno, co jest dla mnie ważne, czy jestem wierny sobie, bo mówimy o tym, że tam inni ludzie nas zdradzają, wykorzystują, robią różne rzeczy, ale czy ty jesteś wierny sobie, czy ty jesteś wierny swoim poglądom, czy jesteś wierny swemu sercu, czy mówisz tak, gdy czujesz tak, czy mówisz nie, gdy czujesz nie. I temu warto się przyjrzeć w tym czasie. Jeżeli chcemy żyć szczęśliwie i manifestować te swoje marzenia, musimy mieć zdrowe postawy. Musimy mieć zdrową postawę kręgosłupa. Trzeba mieć dobre podstawy, tak jak Święta Księga mówi, nie postawisz domu na piasku, nie? Będziesz budować dom na piasku i generalnie wszystko szlag trafi. Więc bardzo ważne jest to, żeby mieć te fundamenty, żeby stać głęboko, głęboko twoje korzenie, żeby zapuściły się w ziemi, żeby być zharmonizowanym. I tutaj jest cały ten temat wracania do centrum, wracania do balansu, słuchania swoich emocji, pozwalanie, żeby przepłynęły i wracanie do centrum, o co mi chodzi, głęboki wdech, głęboki wydech. I rzeczywiście ten nów jest takim zatrzymaniem przed nową podróżą, przed tym rokiem 2025.
I warto zatrzymać się, pooddychać i przyjrzeć się swoim fundamentom, przyjrzeć się swoim myślom, swoim programom, z jaką myślą budzę się rano, jak do siebie mówię, czy jestem wspierający dla samego siebie, czy generalnie cały czas kopię się po kostkach, żeby biec tam szybciej, tak? Jak traktuję samego siebie. To są takie podstawy, którym warto się przyjrzeć i to, co sobie teraz ustawimy, zaowocuje w tym nowym roku. No i to wszystko brzmi tak banalnie, nie? Że tutaj ustawiamy sobie tam fundamenty swojego życia i w ogóle, ale generalnie to wcale nie jest takie oczywiste, jak nam się wydaje, ponieważ przez ten cały rok 2024 generalnie wykonaliśmy, przynajmniej większość z nas, dosyć konkretną robotę, bo cały rok 2024 był o tym, żeby żyć jednak ze środka na zewnątrz, a nie z zewnątrz do środka, czyli żeby ta moja prawda była moim drogowskazem, a nie dać się gdzieś tam popychać przez innych ludzi, czy też aktualne trendy i nie roztrwaniać swojej energii na sprawy, które nie są ze mną zgodne. Więc w tym roku było dużo stawiania granic, dużo stawania po swojej stronie, dużo takiego głębokiego czyszczenia, zwłaszcza przy okazji Bramy Lwa. I generalnie gdzieś zaczynaliśmy stawać się bardziej sobą. Niektórzy bardziej, niektórzy mniej. Dla niektórych rzeczywiście w tym roku życie gdzieś tam się obróciło o 180 stopni i coś zaczęło się zmieniać. Tylko że nawet gdy zmieniamy swoje życie i zaczynamy troszeczkę dokonywać innych wyborów, mamy gdzieś tam jeszcze w głowie swoje schematy, pewne autopiloty i cała zabawa polega na tym, żeby nie tylko czyścić to, co zbędne, tylko na miejsce wyczyszczenia tych starych rzeczy trzeba pobudować troszeczkę tych nowych struktur. Więc nawet jeżeli zmieniłeś miejsce pracy, zmieniłeś miejsce zamieszkania, gdzieś tam wyszedłeś z jakichś trudnych relacji, to potrzebujemy tego momentu zatrzymania, żeby przebudować to, kim jestem. To jest troszkę na zasadzie marionetki. Jeżeli żyłeś jako taka marionetka i twój szef albo były mąż, albo ktokolwiek inny gdzieś tam tobą sterował i pociągał za te sznureczki i ty wtedy robiłeś to, co ta osoba chciała, chociaż tego nie chciałeś. I w pewnym momencie stwierdziłeś, że mam tego dosyć, to było też hasło przewodnie ostatnich kilku miesięcy, tak po angielsku ładnie brzmi enough is enough, tak, czyli mam tego dosyć, mam podziurki w nosie. I generalnie gdzieś tam przecinaliśmy te te nitki. To jednak te relacje, nawet trudne, wiążą się z takim współuzależnieniem, więc gdy znika osoba, która pociągała za ten sznurek, z jednej strony czujemy pewnego rodzaju wolność, a z drugiej strony musimy od nowa ustalić reguły gry, bo jeżeli nie przeprocesujemy tego w sobie, nie przyjrzymy się, jak ja teraz chcę żyć, to pojawi się w twoim życiu kolejna osoba, która złapie ten sznureczek i będzie nim ciągnąć w inną stronę. Więc to jest taki moment zatrzymania, przebudowania. Oczywiście jak zwykle warto się spotkać ze swoim wewnętrznym dzieckiem, żeby je tam utulić, dowiedzieć się, czemu tam dawałam się kopać. Ale to też koziorożec to te fundamenty. Fundamenty to spotkanie z tym wewnętrznym rodzicem, czyli cała zabawa polega na tym, żeby stanąć w tej swojej dorosłości, przebudzenie to dorosłość, to świadomość tego, kim jestem. Budujemy nowe struktury, też jest cały temat tego, że Pluton wszedł w wodnika i stawiamy na indywidualność, na bycie sobą w pełni, na wolność jednostki i tak dalej. Ale generalnie, żeby wszystko płynęło dobrze w tym nowym roku, potrzebne jest ustanowienie nowych struktur, żeby nie działać na autopilocie, żeby nie było, że gdzieś tam wyjdziemy z jednej trudnej sytuacji i ten sznureczek gdzieś tam leży i zaraz ktoś go złapie i będzie pociągał za ten sznurek, tak jak było w Ferdydurke, tak? Gdzieś tam się bohater wydobył z jednej gęby, żeby trafić w drugą. Więc cały czas jesteśmy w temacie pracy nad sobą, czyli z jednej strony spotkanie z tym wewnętrznym dzieckiem, jeszcze ukochanie, zobaczenie, czemu nas ruszają pewne rzeczy, ukochanie tego wszystkiego, ale też spotkanie z tym swoim wewnętrznym rodzicem i wzięcie odpowiedzialności za swoje życie jako osoba dorosła. I to jest cały taki temat też na rok 2025 i do tego tematu roku 2025 jeszcze wrócę, ale już warto to robić podczas tego nowiu, czyli przejęcie kontroli nad swoim życiem, życie świadome. I ten cały temat, który był poruszany w czasie mojej rozmowy z Joanną Lewną, wyjście z roli ofiary, tak? Wyjście z roli ofiary, bo w roli ofiary jest bardzo wygodnie, przytulnie można się nad sobą użalać i być tym małym, małym dzieckiem, które domaga się, żeby świat je głaskał. No ale generalnie w roli ofiary można utknąć na całe życie, ale jeżeli chcemy przeżyć fajne życie, to warto wyjść z tego wszystkiego, przejąć kontrolę nad swoim życiem i decydować, gdzie idzie twoja uwaga. Ostatnio oglądałam wywiad z panią byłą agentką służb specjalnych. Podlinkuję wam ten wywiad, jest taki dosyć mocny. Zupełnie inna energia niż moja, chociaż kurczę, może <laughs> warto się czegoś nauczyć.
Ta pani mówiła o tym, że była w World Trade Center podczas gdy działo się to, co się działo, i miała do wyboru albo terapeutyzować się bez końca i bez końca szukać sensu w tym wszystkim, ale generalnie, tak jak ona stwierdziła, że to powodowałoby jeszcze większy bałagan, bo nie jesteś w stanie dojrzeć sensu w takiej sytuacji i to, co ona wyciągnęła z tego, bo myślała, że umrze, a jednak przetrwała to wydarzenie i to był łut szczęścia, czy tam walące się budynki spadną jej na głowę, czy wszystko poleci metr dalej. W każdym razie to, co ona z tego wyciągnęła, to niezwykłą wdzięczność za to, że przetrwała i zaczęła cenić swoje życie. I tutaj jest taki temat, że tych wszystkich naszych traum i te traumy bolą, tak, i nie będę tego umniejszać, bo jak jeszcze ktoś cię kopnie w tą twoją ranę, tak, każdy ma tą swoją piętę Achillesa i jak ktoś cię trafi w tą twoją piętę Achillesa, to boli jak jasna wiadomo co i nie będziemy udawać tutaj przed sobą, że nic nas nie boli, tylko zabawa polega na tym, czy my chcemy to rozdrapywać, czy chcemy grzebać w tej ranie, czy chcemy analizować, co jeszcze mnie boli, czy chcemy wyciągnąć lekcję, pozbierać się i iść dalej, tak? Czy trwamy w regresji, czy jest jakiś progres, tak? Czy wyciągamy wnioski, idziemy do przodu. I myślę, że to jest bardzo istotne, żeby z tych naszych trudnych doświadczeń wyciągać lekcje, tak? I odzyskiwać moc. I ten nów, i ten kolejny rok jest właśnie o tym odzyskiwaniu wewnętrznej mocy. Bo żeby spełnić te swoje marzenie, żeby manifestować i tak dalej, to nie wystarczy tylko być w tej przestrzeni serca, to trzeba mieć tą energię. I my tą energię rozpraszamy. Rozpraszamy w bardzo różny sposób, dajemy ją zarówno gdzieś tam zewnętrznemu światu, tak jak temat tego wahadła, z transurfingu rzeczywistości, gdzie ciągle ktoś nam podkrada tą uwagę i różne wydarzenia, i mamy te telefony komórkowe i to scrollowanie ekranu i gdzieś tam nie wiemy, gdzie nam minęło parę godzin. I cała zabawa polega na tym i w tym pomaga nam koziorożec. Koziorożec, który jest bardzo uziemiony, który jest porównywany właśnie do tej kozicy górskiej, która na ścieżce, która jest trudna, stroma i tak dalej, znajdzie ten punkt, gdzie postawić stopę. I do tego nas zachęca koziorożec, żeby stanąć silnie na nogach, na swoich nogach. Nie szukać oparcia na zewnątrz, tylko w sobie znaleźć tą moc, w sobie znaleźć tą siłę i żeby być skupionym, tak? Gdzie jest twoja uwaga, tam idzie twoja energia, więc wracanie do centrum, szukanie tego balansu.
Koncentrowanie się na tym, co dla ciebie ważne. I tutaj nie chodzi o to, żeby być bezduszną istotą, która tylko robi karierę, ale chodzi o to, żeby być tu i teraz, żeby nie dać się tak łatwo gdzieś angażować w rzeczy, które ciebie nie dotyczą, w jakieś wiadomości. Warto sobie zrobić, tak zawsze mówię o tym, detoks od wiadomości. Gdzieś skupić się właśnie na tych swoich celach, na byciu, na budowaniu fajnych relacji, na byciu autentycznym, na byciu tu i teraz. Więc temat, który będzie się przewijał w 2025 roku, więc jeszcze to powtórzę, <laughs> poszerzę w kolejnym filmie, to świadomość, tak? Świadomość, żeby być świadomym kreatorem swojego życia. I to, z czym warto pracować podczas tego nowiu w Koziorożcu, to tworzenie takiej wewnętrznej dyscypliny, ale nie takiej dyscypliny, że będę teraz, zrobię sobie biznesplan na najbliższy rok i będę się trzymał, chociaż nie mam siły i potrzebuję się zdrzemnąć. Chodzi o taką wewnętrzną dyscyplinę, o monitorowanie swoich myśli i pracowanie nad swoją uważnością, żeby zobaczyć, gdzie uciekają te twoje myśli i czy to ci służy. Bo owszem, może być tak, że wracasz po ciężkim dniu z pracy i masz ochotę poglądać filmiki z kotkami, które tam się bawią na trawie i to da ci tam ulgę i się zrelaksujesz i troszkę się odmurzysz. Okej, jeżeli to robisz świadomie, jeżeli poglądasz chwilę, a potem zrobisz coś bardziej konstruktywnego. Ale w momencie, gdy już nie kontrolujesz i scrollujesz ten ekran i leci kolejny filmik, 10. i 50., a potem zaczynasz się frustrować, bo wyskoczyło ci coś, co pobudziło ci twoje emocje, mimo że totalnie ciebie nie dotyczy. To znaczy, że już ta uwaga zaczęła uciekać. Więc bycie tu i teraz, to całe mindfulness, to zwracanie uwagi, nie wiem, jak jesz posiłek, czy czujesz smak chleba, który przyżuwasz, czy czujesz smak herbaty, którą pijesz. Bycie tu i teraz, bycie w uważności, gdy jesteś z bliskimi osobami, czy z dziećmi, czy z przyjaciółmi, to jesteś, tak, jesteś obecny, patrzysz w oczy, słuchasz, jesteś, a nie scrollujesz ekran, albo szukasz momentu do uchwycenia, bo też kiedyś chodziłam na spacery z telefonem i robiłam zdjęcia, a potem zauważyłam, że bardziej patrzę przez ten ekran niż jestem. Więc zaczęłam telefon zostawiać w domu i wtedy naprawdę jestem i robię oczami zdjęcia i pielęgnuję wspomnienia i przeżywam naprawdę te chwile, zamiast je uwieczniać. Więc przyda się taka właśnie wewnętrzna dyscyplina, pilnowanie myśli, patrzenie, gdzie te myśli uciekają, I owszem, gdy zdarza się coś bolesnego, gdy coś dotyka tego punktu traumy, to też warto tam pójść, warto się zatrzymać, warto to uzdrowić, ukochać, może skonsultować z kimś, z terapeutą, czy z kimś, kto może nas wesprzeć w tej kwestii, ale zatrzymać się, uleczyć i też iść dalej, iść do przodu. Patrzeć cały czas, co mnie wspiera, co mnie buduje, co mnie zasila. To jest to wszystko o tym przewracaniu wewnętrznej mocy, czyli leczymy traumę po to, żeby odzyskać moc, żeby zrozumieć, że ta lekcja nauczyła mnie tego i tego, że ta osoba nadepnęła mi na odcisk po to, żebym umiał postawić granice, po to, żebym zobaczył, że taka relacja nie jest dla mnie dobra, po to, żebym następny raz coś takiego się nie wpakował. I tak dalej, i tak dalej. Czyli świadomość, skupienie i dyscyplina, dyscyplina, która dotyczy właśnie dyscypliny tego naszego umysłu. To my decydujemy, gdzie płyną nasze myśli. I cały świat zewnętrzny będzie próbował nas rozproszyć, ale chodzi o to, żeby wracać, wracać do centrum, wracać do oddechu. I to nie znaczy, że cały czas będziemy skoncentrowani przez 365 dni w roku, ale żeby wracać, żeby gdzieś wejść w temat może medytacji, świadomego oddechu, żeby może postanowić sobie pisać księgę wdzięczności, żeby skupiać się na tych dobrych rzeczach, żeby wybierać świadomie, jak będzie wyglądała moja rzeczywistość. I to nasze myśli, to nasze programy, to właśnie to całe przeprogramowanie umysłu i generalnie kontrola własnej energii, tak, gdzie płynie moja uwaga, gdzie płynie moja energia. Jeżeli będziemy mistrzami w kontrolowaniu tej swojej energii, w pilnowaniu, gdzie ona płynie. I to nie znaczy, że ona nie będzie uciekać, ale chodzi o to, żeby zobaczyć, kurczę, całe popołudnie przesiedziałam oglądając rzeczy, które tylko mnie zdołowały. Co teraz mogę zrobić? Pójdę na spacer, odświeżę umysł i wrócę do balansu i postaram się następny raz bardziej konstruktywnie spędzić czas. Chodzi o to, żeby wracać, żeby mieć świadomość. I w momencie, gdy zaczynamy budować ten swój kręgosłup, tą strukturę, gdy jesteśmy bardziej klarowni, bardziej połączeni ze swoim wnętrzem, bardziej połączeni ze swoim sercem, a jednocześnie jesteśmy skoncentrowani, to wtedy jesteśmy w stanie manifestować te nasze intencje w tym fizycznym świecie, bo tak, potrzebna jest intencja, ta energia żeńska, ta energia kreacji.
Taka ładna, pani ładnie mówiła, energia Shakti, ale do tego wszystkiego, żeby coś się zamanifestowało, potrzebna jest energia Shivy, czyli świadomość, koncentracja na celu, pewnego rodzaju dyscyplina. I gdy to się połączy, jesteśmy w stanie zamanifestować coś niesamowitego, coś pięknego w tym świecie. Potrzebny jest balans między energią żeńską i energią męską, czyli z jednej strony ta dzikość i kreacja, a z drugiej strony struktury, wracanie do centrum, świadomy oddech, dyscyplina myśli, tak? To od ciebie zależy, co masz w twojej głowie. To od ciebie zależą twoje myśli, czy uciekają w stronę negatywnych scenariuszy, czy cały czas sam siebie kopiesz, czy emocjonujesz się rzeczami z tego świata, które generalnie w ogóle ci nie służą. Warto sobie zadać pytania podczas tego nowu i pomóc, żeby ten koziorożec raz zrobił coś porządnego i pomógł ci zbudować takie fajne, mocne fundamenty na ten kolejny 2025 rok, bo te fundamenty będą ci potrzebne, tak? Bo będzie to rok intensywny, pełen zmian, pełen transformacji i żeby wygrać ten rok, potrzebne jest bycie przy sobie, bycie wiernym sobie, posiadanie tych silnych fundamentów, dyscyplina myśli i gorące serce. Ale do roku 2025 jeszcze wrócimy. Tymczasem wyciągnę kartę na ten nów. Ostatnimi czasy boginie mi służą. Jakaś to boginia ostatnio. Więc jaka boginia? Boginia na nów? A Irene, pokój. Tak, pokój, szukanie tego wewnętrznego balansu i wewnętrznej harmonii, bycie w centrum. Nie ma powodów do zmartwień, wszystko wspaniale się układa. I tego warto się uczyć jak mantry, warto sobie mantrować te rzeczy, wbijać sobie, tak jak sobie przez lata wbijałeś, jak jesteś beznadziejny, nic ci nie wyjdzie, <laughs> to teraz warto sobie wbijać do głowy, jestem panem swojego losu, to ja decyduję, gdzie idzie moja energia. To ja decyduję, kim jestem i co robię, to ja decyduję, jak wygląda mój kolejny dzień. I warto to sobie powtarzać tak długo, aż stanie się to twoją drugą naturą. Życzę wam wspaniałego czasu, dobrego Sylwestra. I chodzi o to, żeby nie katować się postanowieniami noworocznymi, bo tu nie chodzi o to, co tam osiągniesz, jakie kolejne szczebelki. Chodzi o to, jak się będziesz czuł, bo życie jest podróżą i chodzi o to, żeby nam się fajnie podróżowało, żeby ta podróż była w zgodzie z twoim sercem. Więc siejmy te intencje na ten rok i warto, żeby te intencje, żeby tą podstawową intencją bycie tu, bycie w centrum, bycie w sercu, bycie w wewnętrznej harmonii, wracanie do siebie, niezależnie od tego, co dzieje się na zewnątrz. To ty jesteś kreatorem swojego życia. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.